Bebe, witam, witam widzowie tego typu. Subujcie dwa kanały tego typu. Jeden, co ma 6000 subów, drugi jest kanał awaryjny, taki Bonzo tego typu. Łabałem. Nie ma śniegu, ale kurde jest zimny wiatr. Łobałem tego typu. Tak się patrzę, czy mi coś nie w łeb nie strzeli. Nie ma śniegu, ale jest taki zimny wiatr. Witam, witam. O kurde. A jak nawala. Witam, witam. A ja właśnie, mimo to, że mam urlop, idę do roboty. Kurde, bo jestem ściągnięty. Widziałem tam Sebastian Szwed, no bo wczoraj tam musiałem skomentować. Widziałem coś takiego, jakieś tam zdjęcie. Muszę kaptę sobie chyba założyć, bo mi zimno, bo podbija ten wiatr. Nie, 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 no jak ja widziałem to. Po prostu Sebastian Szwed szuka znowu fejmu. Nie to co, że on zrobił lipę na Wigilii, pół Wigilii u Wunia przesiedział w kiblu. No jak masz, to podeślij mi, bo ja no mówię, ja nie jestem zbytnio to tam sprawy wszystkiego, bo mówię, no ja to mam swoje sprawy na głowie. Kurde, ale podbije ten wiatr. Ja pierdolę.
Do Inflanckiej dojadę,
Tak, tak, spokojnie.
a to prosto cały czas.
Tak, tak, tak. I dlatego, no mówię, że Sebastian Szwed znowu coś.
On jest, wiecie co, on szuka rozrywki, szumu i inne rzeczy. Znowu zaczyna z siebie pajaca robić. Jak pamiętacie, widzowie, no, to był chyba w tym roku. No coś takiego jak on mnie zaczepił. Ja powiedziałem krótko na temat, co o tym sądzę. Na Wigilii u Wuwunia to po prostu, wierzcie mi, widzowie, i Wuwunia był w ogóle w szoku tego. Wiadomo, że Wigilią Wigilią. No ale nakręci się i po prostu jak my piliśmy tą, jak to się nazywa? Sosnową, no coś, no nieważne. Tego, on się już nakręcił, że trzeba polewać. I nie wiem, co się stało, widzowie. Nie wiem, co się stało, że jego ala przycisło z pana Szweda do kibla. Pół Wigilii w kiblu siedział. I dwa, widzowie, chyba w tym samym dniu, chyba tak, nie pamiętam, bo to już było i minęło. Kilka dni temu pokazałem się na YouTubie i on płacze na filmiku, że nikt jego nie lubi, coś takiego było właśnie, widzowie. Gdzieś tam krążyło ten filmik na ten temat. On się popłakał, ale no dobra, no to jego sprawa, jego broszka, jak się mówi, ale widzowie, z punktu mojego widzenia to jest chore. Już raz ode mnie w łeb dostał, się uspokoił. Szuka znowu. No, sorry, widzowie, no to nie na takiej zasadzie to działa. On ma swoich ludzi, swój fame, ja mam swoich ludzi i mam swój fame. I nikomu się nie wpierdolą. Prosto.
Nikomu się nie wpierdala. No ale jak on zaczyna swoje cyrki robić, no to jego sprawa. Tylko jak trafi na kogoś mocnego ode mnie jeszcze, no to właśnie to mu się skończy. I ktoś mu jeszcze mocno wygarni to wszystko, co on porobił. Tak jak mówiłem kiedyś, jak on tam gdzieś tam w Londynie, nie wiem, no gdzieś tam, kurde, jak kichowa będzie. O kurde, mówiłem, że kichowa będzie. Było tam chyba w Londynie, czy gdzieś tam tego, że on żebrał o pieniądze. Tam chodził, że jest bezdomny. Nie wiem, czy kojarzycie ten odcinki takie. Co się stało? Z czasem policja jego zatrzymała. Z czasem policja jego zatrzymała. Za takie tego, bo ktoś tam coś tam zgłosił. Nie wiem kto. No i policja jego zatrzymała. Za takie właśnie zachowanie. Było to głośno. Było to głośno, widzowie, na ten temat. Takie odcinki robił. Takie jakieś, takie śmieszne odcinki robił. Dla mnie to nie było śmieszne. To jest takie porąbane. Bo jak wiecie o tym, że po prostu stracił fejmu, no to musi na czymś tu odbić się. No i się kurde odbił na tym gównie. I znowu szuka, widzowie, znowu szuka zaczepki. Znowu szuka. Ja powiedziałem to publicznie, co i jak po tym sądzę.
Po prostu Sebastian Szwed szuka wrażeń, inne rzeczy. Tylko jakoś dziwnie mnie to zastanawia, dlaczego on nie był taki mocny na Wigilii u Wunia. Taki spokojny, wyciszony. No bo się bał. A teraz się nie boi, bo tu przecież internet to gówno mu zrobi. A jakby się pokazał w rzeczywistości, to też by pękł. Sebastian Szwed. To jest proste jak drut. Tylko mu się, kurde, nie chce. O, łobamen. 20 groszy mam. <laughs> Kurde, ale wieje. Ja pierdykam, nie ma śniegu. Ale wieje. Zimny wiatr wieje. Tak mówię, no widzę, no. Nie wiem, on szuka czegoś, znowu jakichś wrażeń, czy co. Tego to wam nie powiem, bo nie wiem, o co mu chodzi. No to ja przypuszczam, o co mu chodzi. Żeby się podbić pod kogoś fame. No właśnie. No dobra, kończę, widzowie, bo dochodzę do roboty. Trzymajcie się tego typu BBN.